Siema, siemanko widzowie, z tej strony Bartq Nick i dzisiaj będę grał w Stumble Guys.
Boys blowing pop phones, phones. Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight.
Okej, dzisiaj będziemy w rankingowej, będziemy właśnie wbijać złoto jeden, więc zaczynajmy grę, niech nam się to załaduje i lećmy do tej gry. Włączyć. Dobra, załadowało nam się. Uuu, dobra, mm, oby nie Lava Land, oby nie Lava Land. Ostatnio Lava Land mnie prześladuje, ale jest Block Dash, czas na popisy. Pewnie spadnę, bo ludzie emotkują, wiecie jak to jest. Srebro się ma, złoto, platynę i tak dalej w tym Stumble Guysie i ludzie emotkują. Okej, kto pierwszy zamet, zamet, zaemotkuje? No, przyznawać się. Z automatem? To. Zauważyłem już jeden chyba gościu emotkował, czy to są te emotki, co teraz wysyłam, nie wiem. O, ten P L C Fax teraz emotkował. Więc no. No, ktoś tu też jeszcze emotkuje, widać to. Okej. <laughs> Okay. Ale mnie wybiło. Nie, nie, proszę. Nie umiem tego. Jest, jest, jest! Mamy to, mamy to! Czy to są jaja? Ja się pytam. Ja tego nie umiem szczerze. Jaja to są trzy razy pod rząd. Aha. Nie, jak teraz przegram na takim głupim. Oczywiście, że przegrałem, no to jakby. Dobra, ale chociaż sześćdziesiąt pięć zdobyliśmy, więc nieźle. No i mamy srebro dwa. Nie, oczywiście musiało jakieś głupich piętnaście punktów. Sorry, że jestem taki nerwowy, no ale co się dziwić. No i dobra, gramy kolejną. Ósme miejsce i przy okazji mamy srebro dwa. Tak, srebro dwa. Okej, kolejna gra. Piąte miejsce. Okej, piąte teraz miejsce. No to bijmy te w końcu srebro dwa i widzimy się. Sorry, mój błąd. Srebro trzy. Okej, dobra, mamy to i mamy już w końcu srebro. Ile? Srebro trzy, jeszcze tylko złoto musimy wbić. No, tak długo się w to grało. Nie, że narzekam, no ale...
Czekaj. Nie, mało jeszcze jest. Okej, zagramy sobie trochę rundę, git. Trzy minuty ogólnie to trwa, bo dużo skracam, więc zróbmy tak, że do siedmiu minut maksymalnie będzie trwało. Oczywiście oglądajcie do końca, bo jeśli chcecie więcej takich tematów na kanale, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze. I tak, live'a, jak jest w opisie kanałów, kanału na tysiąc subskrypcji robię live'a. Więc proszę, wbijcie te tysiąc subskrypcji i będzie live. Jeszcze nie wiem dokładnie o której godzinie i kiedy, ale wiem, że jak wbijecie te tysiąc subskrypcji, będzie live. Z góry dzięki. Tak. Pewnie zaraz zginę, bo cały czas zginę. Obym nie zginął, obym nie zginął, jestem noobem, wiem, że cały czas tak mówię. Na poprzednich odcinkach też mówiłem, totalna odklejka, wiem. Jak montażysta teraz przypnie totalna odklejka, to naprawdę. Okej, dobra. Oki, o, skaczemy, skaczemy. No i tradycyjnie odpadłem, bo kto by się spodziewał. Zagraj. Czekamy tradycyjnie. Dobra, już się nam pytało. Czekamy na mapę. No i lava land. Tak jak poprzednio. Może teraz głupio nie zginę. Fajnie by było. Dobra, już pięć osób odpadło. No i oczywiście musiałem odpaść. A nie, chyba drugie miejsce będę miał. Sprawdźmy. Okej, sprawdzamy. Jest drugie miejsce. osiemdziesiąt pięć. Jeszcze długo. Długo. Po prostu długo. Okej, może to ludzie teraz z wami. Aby mnie nie wywaliło. No i oczywiście musiało wywalić. Dobra, dajemy zagraj. No bo teraz. No bo teraz sobie wpisać tutaj Jest, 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 jest! Jaka mapa, jaka mapa jest? Dobra, Lava Land, super. Nie dobra. W tej chwili Lava cały czas już trzy czy tam cztery odcinki Lava Land. Za chwilę ze zginę, będę oglądać Lava Land. Lava Land to szczerze najbardziej powszechny tryb, grając no ogólnie cały czas na rankingowych mam tylko Lava Land prawie. Block Dash drugi na miejscu jest. No ale tak ogólnie to cały czas Lava Land. Więc niezbyt ciekawie. Okej, tutaj nie, proszę nie miej emotki. Okej, nie ma emotki. Bierzemy też go.
Wezmę też to. Tutaj weźmiemy. Dobra, jesteśmy. Proszę, nie miej emotki. Dobra, ma jakąś taką emotkę, to dobrze, bo chyba nie ma piątki. Co? Nieważne, ja też źle zrobiłem, bo dałem się w jego pułapkę. Dobra, czterdzieści pięć, nie jest źle, jeszcze musimy dwieście. Tak, jeszcze sto pięćdziesiąt musimy, nie, dwieście, dwieście musimy zarobić, więc no. No to kolejna gra. Dobra, jeszcze dwie rundy powyżej dwunastego miejsca i mamy to. W końcu będziemy mieć to. A. Poczekajcie, aż znajdę. Czekaj, co to jest? Mecz. Dobra, mamy Block Dash. Lecimy z tego klikiem, wbijmy chociaż duże miejsce. Jak już dziesięć odpadnie, to zobaczycie, jaki wtedy jestem no skillowy. Ogólnie to przegrałem w Block Dash i teraz gram w Hat-Trickiasko, bo przegrałem w Block Dashu, bo mi się wywala. No to jak mówiłem, zobaczmy się po dziesięciu odpadnięciach. Dobra, odpadło już ogólnie dwanaście osób. To szybko się dzieje. Jeden gościu tak emotkuje. No, dwóch, dwóch gości. Jeszcze ten, jeszcze tamten odpadł. Oby, oby się udało, oby się udało, oby się udało. Dobra. Nie, proszę gościu, nie emotkuj, nie emotkuj. I, i, aha. Jest, jest, jest! Serce pisać, mamy to! Ja jestem zaskoczony w końcu chociaż raz wygrałem grę i to jeszcze na odcinku. Jest, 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 okej, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Stówka i mamy to! Złoto! Złoto! Jest! Złoto jeden! Mamy to w końcu. Nie wiem, ja, ja po prostu się cieszę. Już nie, jeszcze nie miałem takiego wyniku. Mamy w końcu te złoto. Sorry, że tak wariuję. No, to by było tyle na ten odcinek. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze raz jeszcze mamy żeton zdolności. Bardzo dziękuję wam za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!